Co ciężkie? Dasz rady nagrywać czy nie?
Nie, nie nagrywaj, stań lepiej.
Nie nagrywasz?
Lepiej pilnuj, bo
Myślisz, nie dasz rady? Dasz rady, kurwa. Wierzę w ciebie, oni wierzą, to nagrywam, to i tak puszczam to. Już teraz nie masz wyjścia. Kurwa, wszyscy widzą, nie poddasz się, zrobić osiem ruchów. Góra, trzech, zarzucasz sam. Osiem ruchów, mocno. Raz, idziesz. Dwa. Zobacz, to jest nic. Trzy. Idziesz. Cztery. Pięć. Sześć, dwa ruchy już. Siedem, jeszcze jeden ruch. Spokojnie, sam robisz jeszcze jeden. Ostatni ruch. Sam, sam, sam. Dobra, tak więc tył, ziomuś. To rób teraz. Dobra, wezmę jakieś, o, malutkie tutaj proszę, dziesiątki. Będą fajne. Możesz robić jak uważasz. Na stojąco. O, pach. Dobrze jak przytrzymasz na górze. Hop, hop, hop. Możesz robić w takim uchwycie. Patrz, jak teraz wziąłem, przekręciłem tutaj, widzisz?
Mhm.
O. I tak. Hop. Hop. Tak, żeby ten tył się napinał. Weź tam u tył barku, pokaż. O. No.
Wielki picek i ten wiesz, bark.
Także można na siedząco, jak to kulturyści często robią. Proszę, tutaj kładziesz się na tych nogach, na brzuchu. To kulturyści mają mniejsze brzuchy, także im łatwiej. <laughs> O, pach. Ale my mamy, kurwa, silniejsze brzuchy. Założysz się, koksu? Tak. Hop. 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 Możesz tak. Hop. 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 Albo gdzie ja na przykład najbardziej lubię to ćwiczenie? To na ławeczce. Tylko ja nie siadam tutaj aż tak nisko, jak niektórzy siadają. Ja lubię wyżej. Tutaj mieć klatkę. Tutaj czuję najlepiej.
Przypinamy do, przypinamy do góry. Masz czuć pieczenie. Jak nie czujesz, to może przesuń trochę w tą stronę, tutaj do wyżej. Wtedy ta kulka się bardziej naciągnie. Może za bardzo tak. Musisz wyczuć tak, żebyś czuł pieczenie. Hop. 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 No. Róbcie tył barku. Tył ważny. Nie. O. Coś tam mam tej kulki. Nie jestem kulturystą. Także może tego tak nie widać, ale jest ten mięsień. Jest mocny, jest to bardzo ważny mięsień wspierający przy wyciskaniu. Całe plecy łączą się tył barku. To wszystko razem amortyzuje, amortyzuje klatkę, amortyzuje wyciskanie. Ma być z tyłu moc. Ma trzymać tę sztangę. Ma coś tam trzymać, żeby wypchnąć ją z taką siłą.